Dobry wieczór, kochani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Yy, dzisiaj tak szybciutko, króciutko, konkretnie. Yy, parę osób do mnie pisze w prywatnych wiadomościach, jakie książki polecam. Więc postanowiłem zrobić sobie tutaj yy, te książki, które mi gdzieś bardzo mojego serca dotknęły, yy, które, do których lubię bardzo często wracać, do podkreślonych fragmentów. Yy, także pozwólcie, że Wam przedstawię pierwszą książkę, wiadomo. Oczywiście pierwsza to jest Pismo Święte. Pismo Święte. To jest oczywiście number one, ale teraz tak, żywot. Żywot i bolesna męka Pana naszego, Jezusa Chrystusa i Najświętszej Matki Jego Maryi wraz z tajemnicami Starego Przymierza, Anna Katarzyna Emmerich. I pozwólcie może, że Wam przeczytam fragment z tej książki. Yy, tak, jest napisane. Widziałam, jak potomkowie Kaina stawali się coraz bezbożniejszymi i zmysłowymi. Coraz wyżej wstępowali na ową górę. Upadli aniołowie zabrali ze sobą wiele z owych niewiast, panując zupełnie nad nimi i pouczając je we wszystkich sztukach uwodzenia. Dzieci ich były bardzo wielkie, miały wprawę w rozmaitych rzeczach, posiadały też różne dary i były wyłącznymi narzędziami złych duchów. W ten sposób zarówno na tej górze, jak w całej okolicy powstał zepsuty naród, usiłujący za pomocą gwałtu i uwodzenia zepsuć potomków Seta. Wówczas Pan Bóg oznajmił Noemu, że ukarze potopem grzeszny świat, a Noe, budując arkę, musiał niesłychanie od tego ludu cierpieć. I na początku, kochani, książki, generalnie tutaj książka była jakby miała coś takiego, tu napisane jest tak, było po prostu tak, było założone było na okładce to. I tu jest napisane tak. Po Piśmie Świętym uważana za jedną z najlepszych w dwutysięcznej historii chrześcijaństwa. To wielka łaska Boża na obecne czasy. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, będąc pod wielkim wrażeniem wyjątkowej świętości błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich i doznanych przez nią przeżyć mistycznych, zachęcał do naśladowania jej życia i kontemplowania jej duchowej spuścizny.
Także tutaj jeszcze jest piękny cytat yy, błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich, która mówi tak. Jedna myśl o Bogu ma nieskończenie większą wartość niż cały wszechświat i ziemia z wszystkimi jej bogactwami. A Ojciec Święty Jan Paweł drugi w Osserv Romano siedem łamane przez osiemdziesiąt siedem, pewnie w tym magazynie wypowiadał się i jest napisane tak: Sługa Boża Anna Katarzyna Emmerich poprzez szczególne powołanie mistyczne ukazywała całemu światu, i teraz słuchajcie, ogromną wartość ofiary i współcierpienia z ukrzyżowanym Panem Jezusem. Dobra, jedziemy dalej, kochani. Jedna książka jakby już jest polecona, tak? Dobra, jedziemy dalej. Kochani, dzieła. Święta Teresa od Jezusa. Doktor Kościoła, petarda, polecam z całego serca. Przyjaciółka świętego Jana od Krzyża. Moja też zresztą, duchowa. I polecam dalej następnie tak. Dzieła Święty Jan od Krzyża, doktor Kościoła. Kochani, jeżeli szczególnie tu przeżywacie jakieś trudności w życiu duchowym, tak zwaną może noc ciemną, tylko nie wiecie, że to jest noc ciemna, no to wiele wniesie wam światła z tej książki rozdział Noc ciemna, ponieważ no, Bóg będzie doświadczał cię na drodze wiary, wypróbowywał synu. Mądrość Syracha mówi, jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenia. Przygotuj, dlatego przygotuj swoją duszę na doświadczenia. Jeżeli żyjesz w łasce uświęcającej, to kup sobie, kochana siostro, bracie, przeżywasz trudności w życiu duchowym, czujesz się jakby opuszczona, modlitwa ci nie idzie, nie chce ci się modlić, nie wiesz, co się dzieje. Kup sobie dzieła i albo samu jest, można też, można też kupić taką małą książeczkę, Noc ciemna sama, ona kosztuje chyba bodajże dwanaście złotych czy dziesięć złotych. Ja kupiłem full opcję, full pakiet, wszystko dzieła. Yy, droga, droga na górę Karmel, Noc ciemna, pieśń duchowa, żywy płomień miłości, kochani, petarda, jest moc, przestrogi, sentencje, poezję, listy. Jak ktoś kocha poezję, ja za bardzo nie przepadam. Yy, ale przestrogi, sentencje, naprawdę jest moc. Dobra, yy, Jan od Krzyża, Katarzyna Anna Emmerich, yy, Tere, yy, Teresa od Jezusa. Następny mistyk.
Przewodnik grzeszników. Z całego serducha polecam. Petarda. Święty Ludwik z Granady. Arcydzieło wielkiego mistyka i mistrza duchowego. I teraz tak, tutaj z tyłu czytamy. Święty Franciszek Salezy mówi tak. Pracę Ludwika z Granady należy czytać z głęboką czcią i skupieniem. Zawierają one bowiem najbardziej zbawienne oświecenia, jakie dusza otrzymać może z nieba. Święty Franciszek Salezy. I teraz tak, Grzegorz trzynasty pisał do Ludwika z Granady tak. Tak wielu odniosło pożytek z czytania twoich pism. Tak wielu synów zrodziłeś Chrystusowi, wyświadczając im dobrodziejstwo o wiele większe, niż gdybym ślepym wyprosił u Boga wzrok, a umarłym życie. I teraz tak. Yy, Ludwik z Granady, tysiąc pięćset cztery do tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem, w tych latach żył. Hiszpański dominikanin, słynny mistyk, kaznodzieja i spowiednik, autor licznych dzieł ascetycznych. I teraz do jego duchowej spuścizny odwoływali się między innymi Teresa z Avila, czyli święta Teresa od Jezusa, Karol Boromeusz, jest moc, Alfons Liguori, Franciszek Salezy i Wincenty a Paulo. Wielcy święci. Także Przewodnik grzeszników, święty Ludwik z Granady, zachęcam. I kolejna książka, teraz tak, kolejna książka, to jest, to jest stara książeczka moja, ale można kupić ją w wydaniu już bardziej, no, ładniejszym. Święty Ludwik Maria Grigno, Grignion de Montfort. Prawdziwy sekret Różańca Świętego. No i może coś tutaj przeczytamy, takie pierwsze, lepsze. Na przykład tutaj tak jest zaznaczone. Zawsze sobie przypominam o tym. Jeżeli będziecie wiernie, przepraszam, jeżeli będziecie wierni w odmawianiu go, różaniec mojej świętej pamięci, kochanej bab babci, później mojej świętej pamięci mamy, a teraz mój. Eee, jeżeli będziecie wierni w odmawianiu go, pomimo wielkości waszych win, pobożnie aż do śmierci, wierzcie mi, otrzymacie niewiędnącą koronę chwały, choćbyście się znaleźli nad brzegiem przepaści, choćbyście mieli już jedną nogę w piekle, choćbyście się nawet zaprzedali diabłu, jak jakiś czarownik, choćbyś był heretykiem, zatwardziałym i uporczywym jak szatan. Wcześniej czy później nawrócicie się i zbawicie się, jeżeli, powtarzam wam, a zauważy, a zauważy, a zau...
A zauważcie dobrze słowa i treści mojej rady. Będziecie pobożnie odmawiali różaniec święty każdego dnia, aż do śmierci, w celu poznania prawdy i otrzymania skruchy i przebaczenia waszych grzechów. Amen. No dużo polecam, kochani. Jeszcze raz powiem może. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, prawdziwy sekret Różańca Świętego. Jedziemy dalej. Mm-hmm, to tu jeszcze, tutaj mam takie książkę i taką. Dobra, może najpierw teraz tą. Yy, Maria z Agredy. Mistyczne Miasto Boże. Mistyczne Miasto Boże, Maria z Agredy. Dobra, jedziemy dalej. No kazania to wiadomo, petarda. Kazania. Kazania świętego Jana Vianneya. Kazania, to jest trzydzieści siedem kazań. Yy, spędzał po kilka godzin przed Najświętszym Sakramentem, yy, prosząc Jezusa, żeby pomógł mu, yy, bo chciał jutro na przykład powiedzieć kazanie. I przychodził wieczorem przed Najświętszy Sakrament, modlił się po kilka godzin, adorował Jezusa, prosił Go yy, i spisywał te kazanie. Prosił: Panie, co mam powiedzieć jutro? Posługuj się mną, oddaję Ci moje usta, jestem Twoim tylko nędznym narzędziem. Wspaniały, to święty, niesamowity patron proboszczów. I tam notował swoje kazania i następnego dnia mówił je w Duchu Świętym, bardzo mocne kazania. No, sami będziecie czytali, na internecie też można znaleźć na YouTube, że to będzie w Duchu Świętym są kazania, bo to dobra. Każdy, kto przed Najświętszym Sakramentem spędza czas, to sam dobrze wie, że Pan daje wielkie światła, wiele mądrości. Jeżeli człowiek się uniża, jest w pokorze serca, Pan daje mu mądrość. Amen. Dobra, i teraz następne, kochani. Przeżywacie ból, trudności, cierpienie, mm, zmagania z jakąś chorobą. Nie rozumiecie tego. Mówicie: Panie, co się dzieje? Panie, pomóż mi, Panie, zabierz to, Panie, uzdrów mnie. Nie wiem, co tam jeszcze, jak się modlicie, czy chcecie uzdrowienie, czy, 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 czy zgadzacie się z tym. E, ból staje się radością. Natuzza Evolo i Ojciec Pio. Petarda. To są ludzie, którzy naprawdę cierpieli niesamowite męki fizyczne. Bolało ich każdego dnia coś, ale wspaniale do tego podchodzili, do cierpienia. Wręcz tak się nastawili na to, że jak nie mieli cierpień, to prosili Pana o cierpienia. Także mówię, no ból staje się radością. Polecam.
Także każdy ból będzie radością. Nie zależy tylko, jak się nastawicie do tego bólu, jak, se, jak zinterpretujecie ten ból. Bo można rozpaczać, można nie wiadomo co jeszcze robić, nie? Następna książka Petarda, petarda, nie tylko dla kapłanów. Myślę, że jak kapłani będą czytali tą książkę, może być Wiosna Kościoła, może być arcybiskup, arcybiskup Fulton Sheen, kapłan nie należy do siebie. No jakiś może fragmencik, pierwszy lepszy, tam gdzieś, gdzie zaznaczone jest, co tutaj zaznaczone jest, co tutaj zaznaczone jest, co tutaj zaznaczone jest, Panie Jezu. No bo dobrze, kochani, może sami sobie przeczytacie. Sami sobie przeczytajcie, naprawdę. Kapłan nie należy do siebie, nie tylko do kapłanów. Polecam serdecznie, petarda, naprawdę. Arcybiskup Fulton Sheen. Dobra, jedziemy dalej. Perełka, rozważania o wierze. Bardzo mądry kapłan, ksiądz Tadeusz Dajczer. Rozważania o wierze. Jest moc. No i kochani, perełka, wisienka na torcie. O naśladowaniu Chrystusa. Tomasza Kempis. Kochani, no, słuchajcie. Z rozdziału o unikaniu złudnych nadziei i wyniosłości. Nie uważaj, że jesteś lepszy od innych, abyś przypadkiem nie został, nie okazał się gorszy w oczach Boga, który wie wszystko, co jest w człowieku. Nie przechwalaj się, że uczyniłeś coś dobrego, bo Bóg sądzi inaczej niż ludzie. I często nie podoba mu się właśnie to, co podoba się ludziom. Jeśli masz w sobie coś dobrego, to aby wytrwać w pokorze, pamiętaj, że są lepsi od ciebie. Nie szkodzi, że uniżysz się przed wszystkimi, ale szkodzi i to bardzo, jeżeli choć ponad jednego się wywyższysz. Pokornemu towarzyszy pokój ducha, a w sercu pyszałka często gości zawiść i gniew. Cóż to jeszcze, kochani, to mogę wam polecić? Co tu jeszcze się dzieje? Co tu u mnie tych książek jest trochę, no. Ale te książki, to mówię, no taki wywarły największy wpływ na moje serce, na moją, na moją duszę. Modlę się do tych świętych, do świętego Jana od Krzyża, do świętego Ojca Pio, do świętej Filomeny. Do świętej Filomeny to przeważnie polecam moje dzieci. Modlę się, żeby ona wypraszała im czystość serca, Święta Teresa z Avila. No Święta Teresa od Jezusa. Kochani, jest moc, naprawdę. Polecam wam te książki. E, czytajcie, ale przede wszystkim, kochani, czytajcie Pismo Święte. Słowo naszego Pana Jezusa Chrystusa, który mówi do nas w Ewangelii. Zachęca nas. Ja chyba, chyba, chyba jak dobrze, nie wiem gdzie to jest, ale może przytoczę z pamięci, jak, jak dobrze za, zapamiętałem, który zachęca nas, kochani Jezus, nasz Pan. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Ja was pokrzepię, mówi Jezus. Dlatego większość ludzi przychodzi na adorację, aby czerpać ze źródła soki wody żywej. Przychodzą do Pana, bo wiedzą, bo kochają Go przede wszystkim. Bo kochają Jezusa, no. Kochają Jezusa, bo są wdzięczni. Eee, bo rozważają Jego życie. Ile cierpienia poniósł za ciebie, za mnie, siostro, bracie. I są wdzięczni, wdzięczni są i przychodzą do Niego. I modlą się, modlą się, i modlą się, i modlą się, i modlą się, i ofiarują się Mu. I ofiarują swoje serca Jezusowi. I ofiarują swoje dusze Jezusowi, swoje umysły, swoje rodziny. I zaczyna pomalutku być pokój w rodzinach. Wprowadzają modlitwę różańcową do domów. Jak ktoś się nie modli, to wprowadźcie modlitwę różańcową. Wspólnie razem z dziećmi. Módlcie się różańcem. A zobaczycie, jak wspaniale, jak wspaniale, jak wspaniale Matka Boża będzie was prowadzić do Syna. Jakie rodziny będziecie mieli szczęśliwe. Mówię no, dla mnie pomaga tak. Korzystanie z sakramentów. Przede wszystkim spowiedź, jak najczęstsza Eucharystia, przyjmowanie Pana Jezusa w Komunii Świętej, codzienna modlitwa różańcowa, czytanie Bożego Słowa i staranie się żyć nim na co dzień. Jak najlepiej, aby wydać stokrotny plon, żeby moje serce prosić Pana było żyzną glebą, żeby demony nie, przy, nie, przy, nie przychodziły, nie wykradały tego słowa, jak ptaki, kruki wy, wydziobują z drogi, gdzie zostało rzucone na drogę. Chociaż na drodze też niektórzy ludzie stoją. Też może będzie potrzebne, nie? Jak się tirami jeździ, zawsze ktoś stoi przy drodze. No to tam też słowo zostało rzucone. Dla wszystkich jest Słowo Boże. Wydaje plon, wyda. Nie wróci do, do Boga jakby, jak nie zrobi tego, co Bóg chce. Słowo Pana jest świeże, zawsze będzie świeże, zawsze jest prawdą. E, to są rzetelne informacje, kochani, jak żyć. To jest prawda. Słowo Boże jest prawdą. Bóg jest prawdą. E, I tyle, kochani, no co ja mogę jeszcze wam powiedzieć. Wszystkiego do dobrego, no. Pokój, dobro, kochani. Trzymajcie się ciepło. Miłego wieczorku. Z Bogiem. Kupcie sobie książki, naprawdę, będzie moc.